W sobotę, dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, siedemnastoletnia Kani Abdollahi z wioski Mashkan, położonej w Piranshahr w prowincji Zachodni Azerbejdżan, została zamordowana przez swojego ojca z powodu honoru. Ojciec i córka pokłócili się o jej przyjaźń z chłopcem. W przypływie wściekłości ojciec ugodził córkę nożem w pierś. Kani została natychmiastowo przewieziona do szpitala, jednak zmarła tam z powodu odniesionych ciężkich obrażeń. Ojciec został aresztowany i trafił do aresztu. W Iranie ojcowie, którzy mordują swoje córki z powodu zabójstwa honorowego, nigdy nie są surowo karani na mocy artykułu trzysta jeden Kodeksu Karnego. Jeśli ojciec zostanie uznany za winnego przez sędziów, otrzyma karę więzienia od trzech do dziesięciu lat. W procesie sądowym w dwa tysiące trzynastym roku sąd w Teheranie orzekł, że ojciec otrzymał tylko sześć miesięcy więzienia za zadźganie swojej córki po kłótni na tle jej małżeństwa.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu i za pomoc w budowaniu dużej bazy danych i historii o zabójstwach honorowych. Zasubskrybuj nasz kanał, Zabójstwo Honorowe, na YouTube.